O, i tutaj. A faktycznie zapowiadałem, że miałem nagrać pewien film. Już się za to biorę. Eee, to tak. Jeszcze lampeczka. Witajcie. Ksiądz Bańka kilka dni temu popełnił pewien film. No, ja w swoim ostatnim wideo o racjonalizmie stwierdziłem, że jest tam parę rzeczy do skomentowania. No to cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zająć się tym tematem. Choć zadałem bardzo wyraźne pytanie w tytule, to de facto nie będę na nie odpowiadał. Zadałem je dlatego, że no zadał je również ksiądz Szymon Bańka w swoim materiale i ja je tylko powtórzyłem, bo nie będę na nie odpowiadał z bardzo prostego względu. To pytanie jest zbyt ogólne i zwyczajnie mamy za mało danych. No bo pytanie, który ksiądz, pod względem jakich argumentów i czy w ogóle jego wiara jest oparta na racjonalnych argumentach i tak dalej. Więc no, czysto statystycznie istnieje jakieś prawdopodobieństwo niezerowe, że jakiś ksiądz byłby w stanie stracić wiarę pod wpływem racjonalnych argumentów, więc no tak uogólniając, no to odpowiedź jest, że raczej tak, ale nie jest to szczególnie popularna sytuacja. Natomiast jeżeli miałbym to odnosić do samego księdza Szymona, no to twierdzę, że on nie jest w stanie stracić wiary pod wpływem racjonalnych argumentów. Ale zupełnie nie o to chodzi, bo jeszcze nad samą kwestią argumentów się pochylimy, ale najpierw zanim fragment, gdzie ksiądz mówi, jaka jest jego motywacja do wiary i twierdzi, że jest to motywacja racjonalna i argument silny, którego nie można obalić, to najpierw fragment, dla którego w ogóle zdecydowałem się nagrać to wideo, a w zasadzie początkowo planowałem umieścić ten fragment wypowiedzi księdza w moim materiale o racjonalności i zachęcam do obejrzenia go najpierw, choć de facto potrzebujecie jedynie definicji tego, czym racjonalność jest, czyli no, kierowaniem się rozumem.
Teraz przejdę bardziej do tego, od czego zacząłem, czyli od pytania, czy ksiądz jest gotów porzucić wiarę pod wpływem racjonalnych argumentów. Jest to pytanie, z którym już często się spotkałem i które za każdym razem bardzo spontanicznie odbierałem jako rodzaj manipulacji, no jako rodzaj dosyć perfidnej manipulacji, dlatego postanowiłem zastanowić się głębiej nad tym pytaniem właśnie w kontekście, w kontekście wiary. Otóż często no, takiż rozmówca sugeruje, w zasadzie nie należałoby go nazywać rozmówcą, skoro tak rozmawia, myślę, że należałoby go nazwać agresorem, zaraz wyjaśnię dlaczego. A więc takiż agresor, który wychodzi z takim pytaniem, ale czy ty jesteś w ogóle w stanie uznać prawdę, czy jesteś w stanie porzucić swoją wiarę, jeśli ci dowiodę, że ona jest nieprawdziwa?
Taki człowiek sugeruje, że jego rozmówca jest nieuczciwy intelektualnie, że nie jest gotów poddać się pod prawdę. Ja mówię, że to nie jest tożsame. Stwierdzenie, ja jestem gotów porzucić wiarę, jeśli zostanie mi dowiedzione, że ona nie jest prawdziwa, nie jest tożsame ze stwierdzeniem, jestem gotów poddać się pod prawdę.
Tak swoją drogą od razu muszę księdzu zarzucić to, że w wideo, gdzie komentuje ksiądz to, jak Łukasz Wybrańczyk się odnosił do sprawy ojca Szustaka i tego Limbus Puerorum i tak dalej, no mówi ksiądz o tym, że ośmiesza on rozmówcę, tam zmniejszając jakość wideo, wybierając jakieś tam konkretne fragmenty, które nie są najbardziej merytoryczne, a do tego jeszcze no, sobie zmieniając nazwisko, tak, przekręcając nazwisko. Co ja oczywiście jak najbardziej również potępiam, nie jest to prawidłowe zachowanie, należy no, jednak podchodzić z szacunkiem do swojego rozmówcy, a ksiądz tymczasem stosuje dokładnie takie same ad personam, nazywając rozmówcę wytaczającego taki, a nie inny argument agresorem, deprymując jego wartość, nadając mu cechy negatywne, tak aby odbiorca od razu miał złe mniemanie na temat takiego rozmówcy. To jest cholerna hipokryzja z księdza strony. Więc niech albo ksiądz będzie uczciwy i nie stosuje erystycznego chwytu ad personam, albo nie zarzuca go Wybrańczykowi. Mimo że należało go zarzucić Wybrańczykowi. Tylko że należało go zarzucić Wybrańczykowi, wykazując, że taki chwyt zastosował, a nie wykazując, że ja jestem lepszy i ja takich chwytów nie stosuję. To jest, jak widać, naturalne, stosowane z obydwu stron i należy to piętnować i należy również starać się tego unikać u siebie. Wtedy będzie to uczciwe. Ale no wyjdźmy z tej dygresji, bo nie o to tutaj chodzi. Bo chciałbym się skupić na kilku słowach, które ksiądz sam tutaj wypowiada, a ich kompletnie nie rozumie. Bo sam ksiądz mówi, że ten oponent, czy nie, jak to ksiądz go nazwał? Przeciwnik? Nie, jeszcze jakiegoś gorszego słowa. A, agresor. Że ten agresor no, sugeruje, że ksiądz, nie wiem, musi porzucić swoją wiarę. Dlatego, że on jest w stanie wykazać, że ona nie jest prawdziwa. No nie. On mówi tylko, że jeżeli uda mu się udowodnić, jaka jest prawda i tą prawdą nie będzie wiara katolicka, no to wtedy należałoby pójść za tą prawdą. Prawidłową postawą, którą ksiądz powinien w tym momencie posiadać, jest coś takiego. No, ja jestem pewien, nie tylko przekonany, nie tylko w to wierzę. Znaczy oczywiście nie mówię, że ja jako ja, nihilistyczny ateista, tylko mówię ja jako ksiądz Szymon Bańka. Jestem pewien, że prawda jest taka, że istnieje Bóg, nie, tam Jezus umarł za moje grzechy i tak dalej, no wiadomo to wszystko, że to jest prawda.
I teraz ja, wiedząc to, mając pełne przekonanie, no chętnie wysłucham twoich argumentów, którymi będziesz próbował wykazać mi, że to prawdą nie jest. Jeżeli ci się uda, to ja nawet mogę to porzucić. Tylko że nie sądzę, że ci to się uda. Więc dawaj swoje argumenty, chętnie pośmiejemy się razem. I taka postawa jest jak najbardziej uczciwa intelektualnie. Mało tego, z perspektywy księdza coś takiego powinno być tym bardziej korzystne, no bo zachęci tego rozmówcę i nie nazywałbym go tutaj agresorem, tylko właśnie no, kogoś, kto też poszukuje prawdy, tylko sądzi, że jest ona nieco inna i próbuje to wykazać argumentami. Jeżeli obaj uczciwie poszukujemy prawdy, no to porozmawiajmy o tym, co kto ma na ten temat do powiedzenia i ustalimy jakąś wspólną wersję. Tylko przed wysłuchaniem tych argumentów należy zrobić jeszcze jedno. Przed własną deklaracją tego, że przy odpowiedniej mocy argumentów, przy udowodnieniu, że no, to, w co wierzę, nie jest prawdą, porzucę tą wiarę, to ty, mój drogi rozmówco, używając tych argumentów, również masz wykazać się całkowitą otwartością i możliwością tego, że jednak może pójdzie w drugą stronę i to ty uwierzysz. Wtedy i tylko wtedy ta rozmowa jest uczciwa intelektualnie. Jeżeli którakolwiek ze stron zakłada, że niezależnie od argumentów i tak nie zmieni zdania, to ta rozmowa nie ma sensu i ten rozmówca, który tak zakłada, jest nieuczciwy intelektualnie. Nawet jeżeli mamy tak silne przekonanie o tym, że nasza postawa jest słuszna, jeżeli nawet mamy pewność, że nasze poglądy są słuszne, to jeżeli chcemy ich bronić i o nich rozmawiać z kimś, kto ma inne poglądy, no to żeby ta rozmowa miała jakikolwiek sens, obie strony muszą wyrażać taką możliwość. Nie mówię, że chęć, że cokolwiek więcej niż tylko hipotetyczną możliwość, że druga strona może ich przekonać. Ja mogę mieć nawet silne przekonanie graniczące z pewnością, że no, ten oponent mnie nie przekona, natomiast nie mogę mieć takiego założenia wstępnego. Zresztą wysłuchajmy jeszcze jednego fragmentu z księdza Bańki, bo on jeszcze lepiej pokazuje to, co mam na myśli.
A więc jak najbardziej do zwykłej uczciwości należy to, że człowiek jest gotów poddać się pod prawdę. Ale to jest jeszcze dosyć ogólne. Pod zasadnicza zdolność, chęć, gotowość do poddania się pod prawdę, zasadnicza chęć, gotowość do tego, żeby słuchać argumentów rozmówcy i starać się na nie odpowiedzieć, co jest potrzebne do pewnej uczciwości, to nie jest to samo, co zasadnicza deklaracja i gotowość do tego, żeby w danej chwili porzucić swoje najbardziej podstawowe poglądy, tylko dlatego, że przedstawiono mi mocne argumenty przeciwko nim.
No właśnie. I tutaj dokładnie widać to, w czym leży księdza problem. No zupełnie nie o to chodzi, aby porzucić swoje przekonania pod wpływem tego, że zostały przedstawione silne argumenty. Bo to by nie oznaczało, że zostaliśmy przekonani do tego, iż nasze poglądy są nieprawdziwe, a jedynie do tego, że ulegliśmy sile erystyki i no, autorytetu osoby, która te argumenty wytoczyła, a nie taki był postulat początkowy. Agresor, jak go ksiądz nazywa, ma tutaj no, trudniejsze zadanie. On ma udowodnić. Ksiądz dokładnie to powiedział. Czy jesteś gotów porzucić wiarę, jeżeli dowiodę, że jest ona nieprawdziwa? Czym innym jest porzucenie swoich poglądów z powodu argumentów, a czym innym jest porzucenie swoich poglądów z racji na to, że zostały przedstawione argumenty. Pierwsze jest dowodem dojrzałości i poszukiwania prawdy, drugie jest dowodem, no cóż, bardzo słabego ugruntowania swoich poglądów. Bo skoro samo to, że ktoś przedstawi argumenty przeciwko naszej tezie, już tą tezę podważa albo w ogóle obala, no to znaczyło to, że od samego początku nasza teza nie była oparta na racjonalnych podstawach, nie była dobrze uargumentowana. No chyba że spotkał ksiądz kogoś, kto tak dokładnie stawiał sprawę, czyli powiedział, ja księdzu przedstawię argumenty, a ksiądz ma porzucić swoją wiarę. No to albo on jest idiotą, albo ma księdza za idiotę i w tym wypadku no nie warto z nim rozmawiać. Ale no zupełnie czymś innym jest przedstawienie tego, że jeżeli ja zdołam ci udowodnić, że się mylisz, to ty przyznasz, że się mylisz. Ty jesteś otwarty na to, że ja cię mogę przekonać, a jestem otwarty na to, że może mi się nie udać. Wtedy jest to równy układ i wtedy jest to układ uczciwy. Kiedy ja boję się usłyszeć twoich argumentów, no to cóż, to powinienem porzucić swój światopogląd od razu, jeszcze przed ich wysłuchaniem, ponieważ jeżeli boję się, że jakieś argumenty są w stanie go obalić, to znaczy, że jest on bezpodstawny. Jeżeli nie chcę usłyszeć twoich argumentów, bo zakładam, że mogą z góry no, mnie przekonać, że się mylę, no to znaczy, że się mylę. Że nie mam silnych i racjonalnych argumentów na poparcie tego, w co wierzę. A jeśli z kolei w drugą stronę ja z góry zakładam, że niezależnie od tego, jakie argumenty mi przedstawisz, i tak nie zmienię zdania, no to nie jest to coś, co jest racjonalnie uargumentowane z mojej strony, ale jest to dogmat. Jest to coś, co po prostu przyjmuję jako swoje, niezależnie od tego, czy są na to jakiekolwiek dowody. Co niekoniecznie jest czymś złym i też może mieć swoje pozytywne motywacje. Zresztą no, nie bez powodu nagrałem film o racjonalności, w którym krytykuję takie właśnie próbowanie wszystkiego no, za wszelką cenę podciągać pod racjonalność i nieposiadanie żadnych przekonań, które nie są racjonalne. Ale jeżeli już chcemy jakiś pogląd utrzymywać z racjonalnych pobudek, no to właśnie w ten sposób się ten pogląd weryfikuje i się w nim utwierdza, a jeżeli nie ma on wystarczających podstaw, no to się z niego rezygnuje po prostu.
Właśnie w ten sposób, że dajemy innym osobom no, wytoczyć argumenty z ich strony, które byłyby przeciwko temu naszemu światopoglądowi. Czym silniejsze argumenty usłyszymy od oponenta, tym lepiej dla nas, bo jesteśmy po pierwsze w stanie się z nimi zmierzyć, więc nasz światopogląd jest no, poprawny, a przynajmniej wysoko uzasadniony, a po drugie to nawet istnieje opcja, że zadziałamy w drugą stronę i zamiast sami ulec przekonaniu i porzuceniu swoich poglądów, no to sprawimy, że no, nasze poglądy uzna ten oponent, który próbował je obalić. No bo zauważy, że jego argumenty nie trafiają, a my na to wytoczymy swoje, które mogą być nawet silniejsze od tych. Ale oczywiście, no, narażając się na taką konfrontację i próbując w ten sposób utwierdzić swój światopogląd, nie możemy z góry zakładać, że jakiegokolwiek argumentu by nie użyła strona przeciwna, no to ten argument na pewno nie trafi. Możemy zakładać, że najprawdopodobniej nie trafi, mamy wysokie podstawy do sądzenia tego, co sądzimy, ale no, chcemy wysłuchać tego argumentu z otwartą głową i z możliwością, że może on jednak trafić. Bo mam nadzieję, że ksiądz tutaj zrozumiał, że uczciwy intelektualnie oponent, który wytacza taki argument, nie chce, aby ksiądz koniecznie porzucił swoją wiarę, ale żeby po prostu założył, że istnieje w ogóle taka możliwość. Inaczej jest to właśnie nieuczciwe intelektualnie. I tu mógłbym zakończyć, bo w zasadzie o to głównie chodziło mi w tym materiale, po to go nagrałem, żeby to właśnie przekazać, ale zapewne no, chcecie usłyszeć ten argument, który jest tym racjonalnym wytłumaczeniem księdza Szymona no, na utrzymywanie jego wierzenia i z którym musiałby się zmierzyć kontrapologeta, który chciałby, no, żeby ksiądz porzucił swoje wierzenia. I tu mam dylemat, jak wąski albo jak szeroki fragment wam wkleić, no bo generalnie to jest prawie że połowa filmu, jak ksiądz to tłumaczy i no, żeby być uczciwym, najlepiej odesłałbym was w ogóle do całości materiału, sobie obejrzyjcie, ale no powiedzmy, że ten fragment tak w pigułce oddaje to, co ksiądz ma na myśli. Posłuchajcie.
No i na koniec e, on, oni cały czas świadczą o tym. Myśmy widzieli Pana Jezusa, który zmartwychwstał. Ten człowiek, który nas tego nauczył, on powstał z martwych. Powiedział, mam moc moje życie oddać i mam moc je znowu odzyskać. I miał moc. Był z nami przez czterdzieści dni. Nauczał nas, jadł z nami po swojej śmierci i po swoim zmartwychwstaniu. I jesteśmy gotowi za to świadectwo życie oddać. I w dużej mierze właśnie za to świadectwo apostołowie życie oddają. To jest zupełnie co innego niż szaleniec, fanatyk, który idzie na wojnę i tam jest gotów swoje życie stracić w imię jakiejś idei. To jest zupełnie co innego. Raz, że fanatyk, no rozumiemy, tam jest pewne niezrównoważenie. Dwa, że wojna oznacza również zawsze jakieś ziemskie łupy.
Zupełnie inna postawa. Spokojne, zrównoważone nauczanie prostych ludzi i świadectwo. I myśmy to widzieli, że On zmartwychwstał. Myśmy widzieli Jego cuda. Myśmy to widzieli. Chociażbyście mieli nas zabić, my będziemy o tym świadczyli. I po kolei zostają zabici. I co się dzieje dalej? Powstają kolejni. Świadkowie. Tak nazywano na początku męczenników. Ci mówią, myśmy to też widzieli. Myśmy widzieli świętego Piotra. My słyszeliśmy jego naukę. My też jesteśmy gotowi oddać za to wszystko życie. I po kolei całe pokolenia chrześcijan, które oddają swoje życie za świadectwo.
Oczywiście ksiądz Szymon w tym swoim materiale wspomina też o młodzieńczym dowodzie Tomasza z Akwinu, ale do tego odnosiłem się w szorcie Tomasz z Akwinu versus Arystoteles, czy no o kwestii tego, że musiała istnieć pierwsza przyczyna i to wynika z samej idei racjonalności logiki i jest niejako konieczne, nad czym się rozprawiam z kolei w filmie o pierwszej przyczynie. Więc dlatego to pominę i skupię się tylko na tych męczennikach, którzy mieli no, zaświadczać o tym, że to musiała być prawda, skoro oni za to zginęli. Tylko że nie. To, że ktoś zginie za jakąś sprawę, to wcale nie świadczy o tym, że ta sprawa jest prawdą, ale że on wierzy w to, że ta sprawa jest prawdą. A jeżeli dodać do tego, że ta jego wiara jest ogromna i niezbita i że liczy on na nagrodę życia wiecznego w raju, jeżeli no, będzie do końca tą religię wyznawał, a na karę piekła po śmierci przez wieczność, jeżeli się tej wiary wyprze, no to proste, że on się jej nie wyprze i no będzie do śmierci wierzył i da się za to zabić. To jest y, logicznie konieczne po prostu wręcz. Bo tam ksiądz też porównuje, że taki zwykły, umierający za sprawę, czy tam idący na wojnę nawet, niekoniecznie umierający, no to idzie tam dla łupów, dla korzyści. A taki, co umiera za wiarę, no to nie ma z tego korzyści. No ba. Według jego religii, no to nie da się mieć większej korzyści niż ta, która wynika ze śmierci za wiarę. Poświęcenie życia jest jakąkolwiek stawką tylko dla tego, kto nie wierzy w życie wieczne. Jeżeli ja bym poświęcił życie, no to cóż, według mnie jest nicość, nie ma nic po śmierci, to jest koniec. Więc no jeżeli zakończyłbym swoje życie umierając za jakąś sprawę, no to ta sprawa byłaby dla mnie cholernie ważna, bo nie mam nic cenniejszego ponad życie. Natomiast dla chrześcijanina, czy życie w ogóle ma jakąkolwiek wartość? To doczesne? Pomijalnie krótkie i nieistotne?
No nie, no życie po śmierci, po zmartwychwstaniu, po otrzymaniu nowego ciała, w szczęśliwości z Bogiem, w Nowym Jeruzalem, to jest wartość. Dla tej wartości warto umierać. Po prostu. To jest niska cena. Oczywiście zakładając, że to jest prawda. Tylko że no, to nie jest dowodem, że to jest prawda, ponieważ nie mamy tego, że tak powiem, z drugiej strony zaświadczonego, że oni wrócili, powiedzieli, o, pochwalili się, jak to było w tym raju, ale no mamy tylko świadectwo tego, że zginęli, czyli że w chwili, kiedy umierali za tą ideę, byli przekonani, że ona jest słuszna. Więc w tym momencie no tak samo jak ulegamy argumentom osoby, która twierdzi, że no religia chrześcijańska czy cokolwiek no nie ma sensu, czy jak to tam było sformułowane, że w każdym razie no argument na to, żeby porzucić religię, no to ulegamy autorytetowi tej osoby, która to mówi, jego argumentom, no to tak samo działa to w przypadku świadectwa męczenników. To też jest uleganie autorytetowi tego męczennika, uleganiu jego świadectwu, a nie jest to uleganie dowodowi. Bo jest to jedynie dowód na to, że on umierając bardzo mocno wierzył w to, że umiera za prawdę. Zwłaszcza jeżeli mówimy o męczennikach, którzy byli w dalszych pokoleniach i no, byli uczniami tego Piotra, czy uczniami ucznia, ucznia, ucznia Piotra, albo tylko czytali Ewangelię, cokolwiek. No, czym dalej w las, tym bardziej polegamy tylko na tym, że oni uwierzyli. Więc czym to się różni od tego, że my uwierzymy po prostu bezpośrednio, czytając sobie Ewangelię na przykład? Czym to się różni, jeżeli po prostu przedstawię wam, nie wiem, tysiąc osób, które wierzą, od tego, że no, tamte osoby w historii wierzyły, gdzie nawet nie możemy tego bezpośrednio sprawdzić, chociaż no powiedzmy, że mamy wystarczająco wiarygodne świadectwa na temat tego, że oni faktycznie zginęli, czy tam jakieś dowody archeologiczne, zapiski historyczne, cokolwiek. Ale dalej jest to tylko i wyłącznie argument z autorytetu. Niewspółmiernie słabszy od wielu innych apologii, dowodów historycznych, dowodów jakichś tam z pism niechrześcijańskich o, świadczących o tym, że Jezus istniał, czy coś takiego. To już są lepsze argumenty, a te też były wielokrotnie obalane. Więc no, jak na razie nie widzę żadnego przekonującego dowodu na temat prawdziwości chrześcijaństwa, na temat tego, że Jezus kiedykolwiek zmartwychwstał. I pozostając uczciwym intelektualnie, nadal na taki dowód czekam. Jeżeli ktoś mi go przedstawi, jak najbardziej przestanę być nihilistą, jak najbardziej zacznę być osobą wierzącą. To jest uczciwe intelektualnie, a nie to, co ksiądz prezentuje, że no nawet nie będzie rozważał takich argumentów, bo on wie, że taka jest prawda. Ja nie wiem, jaka jest prawda. I uczciwie bym przyznał, jeżeli byłbym osobą wierzącą, że no nie wiem, czy Jezus istniał, bo na tym polega wiara, że w to się kuźwa wierzy.
Tego się nie wie. Jeżeli bym to wiedział, nie musiałbym wierzyć. Nie wiem, nie znajduję argumentów ani za, ani przeciw, ale to, że nie znajduję argumentów ani za, ani przeciw, wcale nie skłania mnie do tego, żeby uznać, że z braku argumentów przeciwnych należy uwierzyć. Tak to nie działa. Pozostaję sceptyczny. I wam też tak radzę. I to już jest prawie koniec, ale no muszę o te subskrypcje i o te lajki prosić, bo ostatnio, choć stale rosną te subskrypcje, no to ostatnio coś przyhamowało, rosną dużo wolniej niż powiedzmy dwa miesiące temu, więc no tym bardziej polecajcie ten kanał znajomym, żeby i oni mogli go zasubskrybować. Zwłaszcza że plany na przyszłość są ambitne i wierzcie mi, że wam zależy na tym, żebym miał motywację do dalszej pracy. Mogę tak zaspoilerować, że do kolejnej krytycznej oceny poleci stoicyzm, też ostatnio dosyć bardzo popularny nurt filozoficzny. Na pewno będą jakieś przypowieści kolejne, na pewno będzie coś na temat moich opinii o Red Pillu, na temat moich opinii o systemach politycznych, sobie porozmawiamy trochę o akapie, trochę no, o demokracji. Zaproponuję też swoją wizję, jak ja bym widział system polityczny, który idealny nie będzie, bo takiego nie ma i się nie da wszystkim dogodzić, ale no co ja bym widział, żeby to jakoś w miarę ogarnąć po ludzku i zadowolić w miarę i ludzi u władzy, i ludzi na dole, że tak powiem. Ale żeby już siebie i was nie męczyć tymi żebraniami o zasięgi, no to postawię tutaj kropkę i powiem to, co powinienem powiedzieć. Czyli jeżeli odrzucicie nihilizm, to pozostanie wam już tylko wiara.